Wiadomość od prawa wszechświata do Ciebie dzisiaj. Chcę się z Tobą podzielić czymś ważnym. Nawet jeśli wierzyłeś, że Twoja miłość i związek z kimś wyjątkowym dobiegły końca, istnieje prawdziwa chęć podjęcia nowej podróży u jego boku. Niezależnie od ilości nieporozumień i niepowodzeń, które miały miejsce, ta osoba jest całkowicie zaangażowana w podejmowanie wszelkich niezbędnych wysiłków, aby znów mieć Cię w swoim życiu. Są gotowi odwrócić stronę i poważnie rozważają możliwość budowy nowego rozdziału w waszym związku. Ich pragnieniem jest podzielenie się tym, jak zostali zaskoczeni wcześniejszymi opcjami, ale teraz jedyną rzeczą, jaką pragną, jesteś ty. Żywią głęboką współczucie i miłość do ciebie. Jednakże istotne jest, abyś był gotów być znowu wrażliwy i autentyczny, aby miłość mogła zakwitnąć. Konieczne jest uwolnienie wszelkich ran i bólów, które nosisz, ponieważ gdy pokonasz te emocjonalne przeszkody, będziesz przygotowany do doświadczania emocjonalnie potężnej i satysfakcjonującej miłości, pełnej siły i odwagi. Kiedy pozbywasz się tych bólów, otwierasz sobie drogę do przezwyciężenia wszelkich przeszkód, które mogą się pojawić, i kierujesz się ku przyszłości pełnej szczęśliwych chwil, które rozwijają się przed tobą. Dlatego oddychaj głęboko, zostaw przeszłość za sobą i wdychaj spokój szczęścia i miłości boskiej, ponieważ te elementy są niezbędne dla twojego dobrobytu. Znajdziesz się w stanie równowagi i wzrostu, gotów przyjąć to, co nowe. Otwórz swoje serce na przyjmowanie obfitości błogosławieństw, które nadchodzą, i bądź otwarty na to, co przynosi przyszłość. Rozważ, jak doświadczenia z przeszłości przygotowały cię do tego momentu odrodzenia, dając ci spokój ducha i obietnicę szczęścia wokół ciebie. Niech twoje serce wypełni wdzięczność, podziękuj aniołom i przyjmij błogosławieństwa tej wiadomości z Amen, wysłane przez twoich przewodników duchowych. Jesteśmy tutaj, aby wesprzeć cię w twojej podróży miłości i odkrywania samego siebie. Dziękujemy za zaufanie temu procesowi. To była wiadomość dzisiaj. Mam nadzieję, że ci się podobała. Kończę tutaj. Do zobaczenia w następnym filmie.